Cześć, z tej strony Przemek. Zapraszam Cię na obejrzenie filmu, w którym pokażę Ci, jak zrobić taki ozdobny panel ścienny, ale z naturalnych materiałów, a niekoniecznie będzie droższy od tych dostępnych na popularnym portalu Allegro i to w takim chińskim plastikowym wydaniu. Tak więc zapraszam serdecznie na materiał.
Do tego celu używam, tak jak widać w tym momencie, listy montażowej dwadzieścia na czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt, czyli wysokość, szerokość oraz długość całej listewki. Zważywszy na to, że pomieszczenia są najczęściej dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt, spokojnie długość takiej listwy wystarcza na pokrycie wysokości od podłogi do sufitu. Taką właśnie listewkę długą maluję. Maluję je w mniejszych partiach. Ja akurat do tego celu używam impregnatu. Osobiście zastosowałem taki, ponieważ kolor mi odpowiadał. W trakcie nakładania jest bardzo wodnisty, bardzo rzadki. W trakcie nakładania należy go wcierać w drzewo i tuż po tym procesie używam do tego szmaty. Delikatnie przecieram wzdłuż słoi, ale de- delikatnie. To akurat było pomalowane e, około pięciu sześciu minut temu. Ten impregnat e, zdążył spenetrować e, drewno po wierzchniej warstwie i delikatnie e, utlenił się tutaj e, rozpuszczalnik, dzięki czemu e, ta, ta, ta po prostu politura drewna jest widoczna, kolor farby zostaje na drzewie i nie jest, jest ścierany szmatą. Tu akurat mam już e, część desek pomalowanych około czterdzieści pięćdziesiąt minut temu. W dotyku wydaje się, że jest to suche, ale nic bardziej mylnego. Tak odbarwi się e, po dobie. I tu mam już zapas tych wszystkich listewek pomalowany w dniu wczorajszym. Także jakby to ładnie to ze sobą skleić, wyszedłby kawał sporego, ładnego blatu. No i to będziemy pomalutku układać zaraz na plecach naszej całej dekoracji. Pomysł jest taki, żeby takie listwy, które przed chwilą malowałem, jak Wam pokazywałem, zamocować do tego typu wielkoformatowej płyty, ale nie jest to płyta O S B, jak w większości przypadków, tylko są to tak zwane plecy służące do zakrywania, deklowania standardowych mebli, szaf czy meblościanek. W moim przypadku tło będzie jasno-szare. Do tego celu używam farby, jak widzicie, Decorala. Nie jest to reklama, natomiast zaraz sobie sprawdzimy Jak będzie się przede wszystkim ta farba zachowywała na takiej gładkiej, śliskiej powierzchni. A do rozprowadzania tej farby użyję swoich sprawdzonych narzędzi. Tak jak mówiłem, mam zaufanie do pewnych firm. No to jest firma związana z niebieskim kolorem Blue, niebieski delfin, wszyscy na pewno kojarzą. No i wziąłem taki specjalny wałek do bardzo gładkich powierzchni. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. No dobra, rozlałem trochę farby, żeby się nie bawić w korytka, bo miejsca tu jest dość. Rozprowadzam na tej części gładkiej i muszę powiedzieć, że no na raz na pewno to nie przykryje. Natomiast na pewno wałek swoją strukturą powoduje, że nie pozostawia poprzez te chyba ścięte ranty i taki sfilcowany materiał, nie pozostawia śladów. Tak więc jestem właśnie po zakończeniu pierwszej warstwy. Pod światło może niekoniecznie będzie to do uchwycenia, ale o, tutaj jest to chyba lepiej widoczne. Przebicia są, natomiast faktura jest taka młoteczkowa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po drugim razie. Natomiast sami zwróćcie uwagę na to, że nie ma nigdzie zauważalnych ruchów ciągnięcia wałkiem w prawo, w lewo.
Tak więc płyta sobie dosycha, a ja zabieram się za montaż. Jak widzicie, do pierwszej listwy zamontowanej wzdłuż oryginalnej krawędzi poprzez zamontowanie czy włożenie przegródek, aby utrzymywać cały czas tę samą szerokość, ścisnąłem ściskiem i od strony tylnej frezuję czy nawiercam wiertłem otwory. Dzięki temu wkręcane wkręty w drewno nie spowodują jego spękania, a zastosowanie takich przekładek i ścisków w czterech miejscach powoduje, że listwy układają się pionowo i równo względem siebie. No i w zasadzie kończy się w ten sposób drugi dzień. Wczoraj pomalowałem większość listew, dzisiaj jakieś drobiazgi i udało mi się przekręcić pięć sztuk. Następnego dnia prace już postępowały bardzo szybko, zgodnie z wczorajszym schematem. I tak samo deseczka za deseczką, ścisk jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dzięki temu wszystkie odległości są równe. Od krawędzi odmierzam sobie odległość i od tylnej strony kręcę kręcikami w uprzednio wywiercone cieniuteńkim wiertełkiem otwory. Całość ważącą około trzydziestu kilogramów przytwierdziłem do ściany na kołki rozporowe. Oczywiście cały efekt takiej ozdoby naściennej uzyskam dopiero po zakończeniu i wykończeniu całej ściany. Jak widać, czeka mnie jeszcze instalacja elektryczna. Na część komina ma przyjść również inny kolor, jak również czarny plexiglas. Oczywiście taka sama deska w postaci ozdoby na ścianie Już wygląda w miarę ciekawie, natomiast całą fajną robotę będzie na pewno robiło światło. Tutaj można zobaczyć, w jaki sposób układają się cienie i gra świateł w zależności od tego, pod jakim kątem i jakim nachyleniem takie światło pada. Ale to w naszej dalszej części remontu mojego pomieszczenia. Tak więc, jeżeli jesteś ciekawy, jak to będzie w całym komplecie wyglądało, wiesz co robić, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć! A na koniec zapomniałem dodać, ten kawałek z tych trzydziestu listewek kosztował dokładnie dwieście pięćdziesiąt cztery złote. Natomiast za podobnej wielkości kawałek na ale drogo i to z tworzywa sztucznego trzeba zapłacić minimum sześć stów. Trzymajcie się, do następnego.